Cieszy kolejne zwycięstwo. Cieszy kolejne zwycięstwo. Ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że to będzie mecz walki, że Korona będzie używała prostych środków. Byliśmy na to wyczuleni. Trener nam powtarzał, że właśnie te długie piłki, zbieranie tych długich piłek i walka o drugą, o zebranie tej piłki będzie najważniejsze. No i to się sprawdziło. Strzeliliśmy bramkę w pierwszej połowie. No i wydaje się, że kontrolowaliśmy ten mecz, bo Korona nie miała tak naprawdę jakichś większych szans. Przynajmniej nie przypominam sobie, no rzuty wolne, ale Michał Żyro trafił w mur, więc no cieszy przede wszystkim 3 punkty.
Dla ciebie indywidualnie też dokładasz asystę. Dzisiaj dwóch bocznych obrońców, możemy powiedzieć, prawych obrońców na prawej stronie. To też chyba jakiś komfort tobie dawało?
Tak, no to już trener nieraz w tamtym sezonie próbował tego rozwiązania z Dawidem Stecem w pomocy, ze mną w obronie i to przynosiło rezultaty tak naprawdę, więc no fajnie, że dzisiaj znowu 3 punkty. Asysta taka rzeczywiście, tam był też faul i szczerze mówiąc nie widziałem dalszej części tej akcji, widziałem tylko piłkę w sieci, więc no to co najważniejsze, byłem świadkiem.
No bo zamknął oczy, wiadomo, na lewą gorszą i <laughs> nie.
No, myślałem, że szczerze mówiąc, jak wpadała, myślałem, że z prawej nogi. Nie wiedziałem, że tak mocno potrafił uderzyć z lewej nogi nasz kapitan, ale no jak widać, musi częściej próbować.
Nie no, piękny gol Kowala, takiego kapitana, który został tym kapitanem trochę przez to, że mieliśmy sporo pecha. To też dla niego budujące, myślę.
No na pewno dla nas nie są budujące okoliczności tego, bo straciliśmy dwóch kluczowych członków naszej ekipy. No, liczymy, że będą zbierać się, no, na pewno ta przerwa Adama będzie dużo krótsza i czekamy z niecierpliwością, aż wróci do nas. No i drugi, no, dłuższa przerwa, ale też wszyscy na niego na pewno będziemy czekać przez to 8, a już może 7 miesięcy, więc no, taka jest piłka.